Dosyć analiz, dosyć tych wszystkich rozmów o tym, kto jest lepszy, kto wygra, a kto przegra. Zaczyna się wielkie spotkanie. Przed nami wielkie święto. Startujemy. Witamy serdecznie wszystkich ze stadionu Parc des Princes. Miejmy nadzieję, że czeka na nas piłkarskie widowisko pełne emocji. Oby to był fantastyczny wieczór. Z przyjemnością witamy Państwa. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje na... Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Ładne teraz podanie. I piłka w bramce. Po drodze odbiła się jeszcze od kogoś, zanim wpadła do siatki.
Spójrzmy na powtórkę. Strzał, rykoszet i gol. Zadecydował łut szczęścia albo pech. Zależy, z której strony na to popatrzeć.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Marquinhos. To musi być bramka! Udanie interweniuje bramkarz. Rzuca w okolice jedenastego metra. Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć. Tak, trzeba będzie kombinować od nowa. Paryżanie oddają piłkę rywalom. Cyhankow. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Zaire Emery. Kolo Muani. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Uderzenie, ale prosto w mur. Wiktor Cyhankow. Teraz strzał z dystansu. Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Brawo, rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba. Ciągle groźnie. Kolejny rzut rożny. Teraz musi! I dobrze teraz bramkarz. Pewnie.
Transport rouge et noir stationné dans un emplacement des bus est invité à la déplacer tout de suite.
Blokuje to bez trudu.
La police est déjà là pour procéder à son enlèvement.
Przedniej urody dogranie. I akcja teraz w drugą stronę. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Uwaga! Może strzelać! Cóż łatwiejszego niż strzelić w sytuacji sam na sam. A jednak kolejny raz oglądamy takie pudło.
Wcale nie jest to takie proste, jak się wydaje.
Marquinhos. Bramkarz dostaje piłkę. Marquinhos. Przyjmuje piłkę Hakimi. Ashraf Hakimi. P S G gra dalej. Sędzia zastosował korzyść. Ale teraz nie ma już mowy o korzyści. Sędzia odgwizduje faul. I Marquinhos. Fabian Ruiz. Widzowie domagają się strzału. Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. I teraz piłkę ma P S G.
Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Groźnie zbliża się do bramki. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Gol, gol dla Paryżan, a więc wyrównują. A przecież to jeszcze nie koniec meczu.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Wiktor Cyhankow. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Cyhankow. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Oj, po co takie zagranie? Odpowiedzi brak. Zrywają się do kontry, jaki wybiorą wariant? Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Cyhankow. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. No szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja. No ładnie to wygląda w statystykach. Widać na pierwszy rzut oka, że mają przewagę i mnóstwo sytuacji, ale na razie nie przekłada się to na wynik. Na pewno muszą popracować nad skutecznością.
Vitinha. Niepotrzebna strata piłki. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Ach, proszę! Ależ dobra była teraz ta interwencja. No i znowu blokuje strzał. Mają teraz out. Kolo Muani. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Sędzia widzi ten faul, ale jest korzyść. Gramy. Prostopadłe zagranie piłki. Szansa! Czy przełamie impas? Udana interwencja bramkarza. Ależ interwencja w polu karnym.
Uwaga, górą teraz podanie. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Piłka wraca do środka. Co teraz? Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie. Dobrze to teraz wybił Marquinhos. Sędzia kończy pierwszą połowę. Wracamy po przerwie. Grę w drugiej połowie rozpoczną zawodnicy Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain wykona rzut wolny. Nuno Mendes do Marquinhosa. P S G traci piłkę. Ależ teraz będzie okazja! Ale uwaga, tak! Kto by się tego spodziewał? Grają w dziesiątkę, a od teraz prowadzą! Co za mecz!
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. Sędzia przyznał im rzut rożny, będzie więc okazja, by podwyższyć prowadzenie. Na pewno grałoby im się odtąd łatwiej. Strata, rywale przy piłce. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Ousmane Dembele. Ależ go ograł teraz. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Szansa na remis. Musi to strzelić teraz! Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Centra mierzona pod bramkę. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę. W polu karnym było zdecydowanie za dużo wolnego miejsca. Strzelec miał czas, żeby spokojnie opanować piłkę i przygotować sobie to uderzenie.
A więc mamy trzy do jednego. Kolo Muani ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Jeśli sędzia uzna, że mogła tu paść bramka, będzie czerwona kartka. Sędzia nie waha się ani przez chwilę. Musi pokazać czerwoną kartkę. Przepisy wyraźnie zabraniają takich interwencji.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać. Takie wejście musi skutkować wyrzuceniem z boiska. Słuszna reakcja.
Zdołał bramkarz utrzymać piłkę w rękach. Dobra obrona. Cyhankow. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Dowbyk. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Była okazja, ale cóż z tego, skoro pudłuje. Fabian Ruiz. Robi się coraz groźniej. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Czy uderzy celnie? Mocne uderzenie, ale jednak trochę powyżej bramki. Zmiana zawodnika w ekipie P S G. Nie dają mu grać. Gonzalo Ramos. Uwaga, czy teraz będzie okazja? No, dobra, to była obrona.
Kibice zrywają się z miejsc. Oni wierzą, że po tym kornerze wreszcie uda się zmniejszyć stratę.
Nieudana główka. Trudno to nawet nazwać strzałem. Chyba trochę za duży pośpiech był przy tej sytuacji. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Piłka posłana na dalszy słupek. Wrzutka dociera w pole karne, ale obrońcy na posterunku spokojnie wyjaśniają sytuację. P S G gra dalej. Sędzia zastosował korzyść. Gonzalo Ramos.
Złapią kontakt? Tak jest! Gol! A więc tylko bramka różnicy. No teraz nie mogą zwalniać tempa.
Popatrzcie Państwo, co za wykonanie, precyzja, pewność siebie, działanie pod presją. Wszystkie cechy widać było w tej akcji. Piękna bramka.
A zatem mecz nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Vitinha. I to tyle z tej akcji. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Czy będzie z tego remis? I gol! Niewiarygodna seria, dwie bramki w krótkim odstępie. Mamy remis.
Popatrzmy, mogliśmy się spodziewać, że do tego dojdzie. Dominowanie i spychanie do obrony przyniosło skutek. A teraz przewagę widać również na tablicy wyników.
Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Wypieszczone podanie. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Sędzia pozwala grać dalej. P S G ma korzyść. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Spotkanie zbliża się do końca, ale P S G jeszcze nie rezygnuje i może być groźnie. Coś niesamowitego! Gol! Po odrobieniu strat wychodzą teraz na prowadzenie. Co za mecz! Paryżanie oddają piłkę rywalom. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Szansa! Będzie remis! A i spóźnione to podanie. Spalony. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Vitinha. Fabian. Lucas Hernandez. Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos przyjmuje podanie. Będzie bramka! Broni! Tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Stuani. Dobra ta interwencja. P S G gra dalej. Sędzia zastosował korzyść. Gonçalo Ramos przyjmuje podanie.
Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Teraz tylko dobrze przeprowadzić akcję. Nie mogą... Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Na razie mogą odetchnąć. Strzela teraz! Uwaga, piłka w grze! Marquinhos. Marco Asensio. Gonzalo Ramos. Koniec meczu! Nie udało się zdobyć punktów w pierwszym spotkaniu fazy grupowej.
Porażka wynikająca z niefrasobliwości. Chyba nie docenili klasy rywala, który poczynał tu sobie dziś bardzo śmiało przy biernej postawie obrony. Oddali też środek pola na tyle, że nie byli w stanie przeciwdziałać rozwijającym się atakom, ani intensywnie konstruować własnych. W kolejnych meczach UEFA Champions League potrzebna im zmiana taktyki.